Kołobrzeg jest pięknym miastem, które łączy ze sobą uzdrowisko z wielkomiejską infrastrukturą. Osiedle jest oddalone od morza, nie będziemy nigdy tego ukrywali, przez to ma swoje atuty, tak? Nie ma tutaj turystów, nie ma natłoku imprez, aczkolwiek jest na tyle blisko, że zawsze można podjechać, przejść się, pójść na spacer. Wszelkie walory Kołobrzegu są w zasięgu ręki. Jest to pierwszy budynek z kilku, które tutaj planujemy wybudować na tym terenie. Mamy mieszkania od 2 do 4 pokoi, od 26 do 95 metrów kwadratowych w tej chwili mieszkania są w sprzedaży. Wszystkie mieszkania posiadają albo miejsce w hali garażowej podziemnej, albo miejsce zewnętrzne. Są także komórki lokatorskie. Mamy mieszkania z ogródkami oraz mieszkania dwupoziomowe. Wychodzimy z takiego założenia, że budujemy i projektujemy tak, jak sami chcielibyśmy mieszkać. Zależy nam na tym, żeby osiedle było zielone, było przyjazne dla dzieci, dla rodzin. Uciekamy po prostu od wszechobecnie panującej betonozy. Planujemy w dalszych etapach inwestycji stworzyć ogólnodostępne części wspólne, w których będzie dużo miejsc do rekreacji dla dużych i małych. W tym budynku mamy przygotowaną saunę wraz z siłownią, która będzie dostępna tylko i wyłącznie dla mieszkańców tego budynku. Dzień otwarty, prezentujemy nasz budynek, mamy mieszkanie modelowe. Dla najmłodszych mamy atrakcję malowanie buziek, watę cukrową. Dla osób, które zgłodnieją, jest food truck. Mamy doradców z Leroy Merlin, z La Friends, czyli firmy, która wykańcza mieszkania pod klucz, doradztwo kredytowe Lendi oraz nasi przedstawiciele z biura sprzedaży, którzy zaprezentują Państwu dostępne mieszkania. Biuro sprzedaży znajduje się na ulicy Świętego Wojciecha, nieopodal naszego budynku.
W Falach Bałtyku aktualnie posiadamy do sprzedaży mieszkania w metrażach od 36 do 95 metrów. Mieszkania są w stanie deweloperskim, natomiast specjalnie dla naszych klientów przygotowaliśmy mieszkanie pod klucz. W tym mieszkaniu właśnie teraz się znajdujemy. Mówiąc pod klucz, mam na myśli pełne wyposażenie. W mieszkaniu znajduje się w pełni wyposażona kuchnia, mamy sprzęty RTV i AGD, W pełni wyposażona łazienka, ale proszę zobaczyć, że w mieszkaniu mamy również takie szczegóły jak miseczki, tak, zastawę stołową, więc tak naprawdę klient, który zakupi to mieszkanie, może od razu się wprowadzić. Współpracujemy z architektem, współpracujemy również z firmą La Friends Home, która ma specjalne pakiety wykończenia mieszkań dla naszych klientów. Decydując się na wyposażenie mieszkania z firmą La Friends Home, klient już z firmą ustala dokładnie, co w mieszkaniu ma się znaleźć, jakie mają być to kolory i tutaj oczywiście jest to robione zgodnie z gustem klienta.